Wbijaj Jacek, wbijaj Jacek na live'a, bo już chyba się odpalił.
A mnie słychać w nim?
Słuchajcie, słuchajcie.
O nie, to, to ja nie, jednak nie chcę. Ja się mutuję.
Ale ja tak nie... No, nie, ja tak nie potrafię, żeby ci nie było słychać. No, nie, ja tak nie potrafię, żeby ci nie było słychać.
A jak się zwierz?
Co?
A jak się zwierz?
Jak się zwę?
Tak.
E, tak jak na Discordzie, C R V H S Kasperek. Dobra, B M C K, wchodzimy na zmianeczkę. Coś tu się odjebało.
Nie no, nie masz live'a.